Cześć, przychodzę do Was dzisiaj z takim spontanicznym filmem. Zbliżają się wakacje. Część z Was, pewnie studenci, już macie wszystko pozakończane, już wakacje w pełni. I chciałam nagrać taki film, bo myślę, że będzie jak najbardziej aktualny. Mianowicie, jak tutaj się odnaleźć w Anglii, jeżeli chcecie przyjechać zarobić trochę pieniędzy, jak znaleźć pracę i jak wszystkie formalności, jakby, które musicie tutaj sobie zorganizować, ale skupię się na szukaniu właśnie pracy. I tak, ja mam tutaj napisane notatki w punktach, co bym Wam chciała powiedzieć szczególnie. I tak, punkt pierwszy to na pewno, jeżeli już zdecydowaliście się tutaj przyjechać, no to pewne miejsce, czyli przyjedźcie do rodziny albo do znajomych. Absolutnie nie przyjeżdżajcie tutaj w ciemno, na zasadzie przyjedziemy, wylądujemy, pomieszkamy dzień, dwa w hotelu, to jest również bardzo kosztowne, liczcie się z tym. Pomieszkamy dzień, dwa w hotelu i znajdziemy sobie już na miejscu jakiś lokum, jakiś pokój. No nie, tak absolutnie nie róbcie, bo mimo że dużo jest tych pokoi, mieszkań na wynajem, przynajmniej tutaj mówię o Londynie, to warunki, jakie są w tych pokojach, to jest po prostu zgroza. Liczcie się z tym, że możecie mieć grzyba, możecie mieć robaki, możecie mieć bardzo ciężkich współlokatorów, nie myjących się współlokatorów, naprawdę to nie jest żart, wiecie, tutaj jest jakby zbieranina z całego świata ludzi, także różnie może być. Więc jeżeli w ogóle zamierzacie przyjechać tylko i wyłącznie na wakacje, zarobić pieniądze, to na 100% jedźcie do rodziny, jedźcie do znajomych, ponieważ zależy Wam na tym, żeby zaoszczędzić jak najwięcej pieniędzy. Nie ma tutaj sensu iść i zarobić, nie wiem, 300 funtów tygodniowo, a 160 wydać na pokój, prawda? No bo tak naprawdę jeszcze musicie jeść, jeszcze musicie do pracy dojechać, co transport też jest drogi, więc nie opłaca Wam się to w ogóle. Jeżeli macie szansę, jeżeli możecie, to zatrzymajcie się u rodziny, nie, absolutnie nie jedźcie w ciemno, że wynajmiecie sobie pokój tutaj na miejscu. A jeżeli już nie macie nikogo, a koniecznie chcecie przyjechać zarobić, no to radziłabym Wam poszukać tego pokoju już z poziomu Polski. Ja wiem, że to będzie ciężko, bo tak jak mówiłam o tym grzybie, o robakach, o współlokatorach, nie jesteście w stanie pójść i sprawdzić, jak ten pokój wygląda i co tam się dzieje. Natomiast możecie dogadać się z tym właścicielem tego domu i żeby Wam powysłał jak najwięcej zdjęć, żeby jak najwięcej Wam opowiedział o współlokatorach. Wiadomo, że on nie powie, prawda, że któryś tam jest, w ogóle nie przestrzega zasad higieny i robaki z jego pokoju wyłażą, to wiadomo, ale jeżeli już naprawdę chcecie, to spróbujcie sobie znaleźć pokój już z Polski, żeby chociaż mieć się gdzie zatrzymać, tak naprawdę. Druga rzecz to są takie pierwsze podstawowe formalności, czyli NIN, National Insurance Number, to jest taki numer, na który później, jeżeli płacicie, to odprowadzane są składki na ten insurance, to jest takie ubezpieczenie, coś takiego. Druga rzecz, konto w banku i czy coś jeszcze? Tak, na razie tyle. Czyli insurance number i konto w banku. I powiem Wam tak, że jeśli chodzi o konto w banku, to nie jest tak łatwo w tym momencie. Ja przyjeżdżając tutaj rok temu, mieliśmy potwierdzenie adresu.
Ponieważ musicie do tego mieć. <clears throat> Nie mieliśmy jakby potwierdzenia pracy, no bo tutaj jest straszna procedura, koło się zamyka tak naprawdę. Żeby znaleźć pracę, musicie mieć insurance i konto w banku. Żeby założyć konto w banku, musicie mieć potwierdzenie, że macie insurance. Żeby mieć insurance, potrzebujecie potwierdzenia, że pracujecie, ale nie możecie pracować, bo nie macie insurance'u i konta w banku. Paranoja kompletna. Natomiast udało nam się założyć konto i tutaj mówię, w jakim banku mam konto, bo być może i w tym roku też oni jako jedyni, u nich najłatwiej jest po prostu je założyć. W HSBC, HSBC Bank, także spróbujcie tam, bo my byliśmy we wszystkich bankach i dopiero w tym udało nam się założyć. Potrzebowali insurance, my nie mieliśmy tego insurance'u jeszcze wyrobionego. Potrzebowali potwierdzenia adresu na zasadzie rachunku, nie wystarczył list od landlorda, tylko rachunek, że płacimy za wodę, za prąd, za gaz, za cokolwiek na nasze imię, nazwisko. No nie mieliśmy takich rachunków, bo zatrzymaliśmy się u rodziny. Więc to była przeprawa, także to konto w banku może być troszkę problemem tutaj założenie. Ale myślę, że dacie radę. Jeśli chodzi o insurance number, to tam dzwoni się, jeżeli napiszecie sobie w internecie właśnie telefon do insurance number, dzwoni się, umawia się na wizytę. Dostajecie po chyba 2 albo 3 tygodni, 2 albo 3 tygodnie się czeka na list, chyba 2 mi się wydaje. Dostajecie do domu na adres list z datą, gdzie i kiedy macie się pojawić na umówionym spotkaniu. I jedziecie na to spotkanie i tam jest taki krótki wywiad, a po co przyjechaliście, a skąd przyjechaliście. No, takie na tej zasadzie. Nic strasznego, nie bójcie się, no ale oczywiście po angielsku. Natomiast bardzo prosty, nawet i myśmy też nie umieli angielskiego, jak tu przyjechaliśmy, tak wow, więc, a dogadaliśmy się, więc spoko, miłe panie tam też pracują, także jest ok. I później na ten insurance number, czyli na ten wasz numer, który się składa z 2 liter i tam cyfr, musicie czekać znowu kolejne 2 albo 3 tygodnie, aż on przyjdzie pocztą. Także to trochę zajmuje. I to jest wymagane koniecznie do podjęcia pracy. Bez tego nie podejmiecie pracy. Natomiast też nie obawiajcie się, że macie 2 miesiące wakacji, a tutaj 6 tygodni będziecie czekać na jakiś numer. Nie, jeżeli macie już to potwierdzenie, ten list pierwszy, że macie umówione spotkanie na insurance number, już możecie to okazać u swojego pracodawcy i on już to jakby akceptuje. No i druga rzecz to konto w banku. Założyć sobie koniecznie konto w banku. To są dwie te rzeczy. Jeszcze trzecia taka rzecz, to jeżeli przyjeżdżacie tutaj do Londynu, to radziłabym Wam się zorientować, jak się poruszać komunikacyjnie. Czyli jak tutaj czytać mapę metra, to na pewno mapki takie malutkie są na każdym metrze do wzięcia, jak czytać, jak tu się przesiąść z jednej linii na drugą, jak dojechać do danego punktu, ile razy trzeba się przesiadać. Wszystko to sobie jakby tam obczajcie, jak to wygląda. Ja Wam tutaj jeszcze pokażę Taką aplikację jak, jeśli chodzi o autobusy, jest taka aplikacja Bus Times, przynajmniej tutaj na <clears throat> US-ie, i ona jest bardzo fajna, bo ona nam tutaj pokazuje jakby całą mapkę i pokazuje również, nie chcę wam tutaj <laughs> pokazać, gdzie mieszkam, i pokazuje wam również najbliższe przystanki, ulubione wasze przystanki i tak dalej, i kiedy odjeżdża autobus na zasadzie będzie za 7 minut, 30 sekund mija, to się odświeża, będzie za 6 minut i na takiej zasadzie. Także to jest super, możecie też sobie ściągnąć na telefon mapki właśnie z metrem. Także to bym się też Wam radziła zorientować, bo to też jest ważne jakby tutaj jak komunikacyjnie, bo już pierwsza Wasza wyprawa to będzie albo do banku, albo właśnie na to spotkanie Insurance Number, a mogą Was wysłać naprawdę na drugi koniec Londynu, tak jak zrobili to z nami. My jechaliśmy w ogóle na południe. Także <laughs> fajnie, przesiadaliśmy się chyba z 3 razy. I teraz tak, macie już załatwione te formalności, mieszkacie sobie w najlepszej sytuacji naprawdę u rodziny, ponieważ zaoszczędzicie najwięcej pieniędzy. Kolejną sprawą jest, gdzie szukać. Tutaj poleciłabym Wam <clears throat> internet. Nic innego jak internet. Ja uważam, że nie sprawdza się to, żeby wziąć w rękę CV i chodzić i roznosić po sklepach. Słuchajcie, jeżeli przyjeżdżacie tutaj pierwszy raz i przyjeżdżacie tylko na wakacje, tak naprawdę co Wy macie w tym CV? Nie macie nic, kompletnie nic, ponieważ to, co macie w Polsce, to się praktycznie w ogóle tutaj nie liczy, nikt na to nie patrzy. No, co z tego, że im napiszecie, że macie doświadczenie w handlu w sklepie Biedronka. Oni nie mają pojęcia, co to jest za sklep w ogóle. Tak jest moje zdanie, naprawdę liczy się doświadczenie, które zdobywacie tylko i wyłącznie tutaj. Dla większości pracodawców. Więc słuchajcie, najlepiej to przez strony internetowe. Jeśli chodzi o Londyn, no to najpopularniejsza strona, jeżeli nie znacie jeszcze tak tego angielskiego, to jest londynek.pl, londynek.pl? Chyba tak. Londynek, po prostu <laughs> strona Londynek. I tam jest praca, i tam sobie wynajmy pokoi i w ogóle wszystkie wszelakie ogłoszenia, jeśli chodzi o Londyn. Także to bym Wam polecała. <clears throat> Pierwsza strona to Londynek, jeżeli nie znacie angielskiego. A kolejne strony to już są takie typowo angielskie, czyli tam ten Indeed, Indeed, Indeed się pisze, nie wiem do dzisiaj, jak się to czyta, Indeed chyba. <clears throat> Co.uk, albo jeszcze były też, słuchajcie, zaraz Wam powiem. A, no nic nie było, Indeed chyba taka najbardziej popularna, a i Gumtree oczywiście, Gumtree. I też jeżeli jedziecie do jakiegokolwiek innego miasta, to jeżeli sobie wpiszecie w przeglądarce praca na przykład Birmingham, tam też Wam wyskoczy strona Birmingham typowo i będą tam ogłoszenia, z tego co widziałam, po polsku. Także też fajna sprawa. Także pierwsza rzecz internet. Druga rzecz, udanie się do agencji pracy, <clears throat> czyli tak zwany Job Center.
I słuchajcie, tutaj to już jest różnie. Jeżeli wy przyjechaliście tutaj na wakacje, tylko i wyłącznie zarobić na wakacje, na te 2-3 miesiące, to polecałabym Wam agencję, bo to jest pewna praca. Ja byłam raz w agencji na początku i tak naprawdę ja poszłam, zarejestrowałam się, pani mi już na podstawie tego, co tam się wypełniłam w formularzu, jaka praca mnie interesuje, wpisałam wtedy housekeeping. Pani od razu mi dała, proszę bardzo, tutaj jutro ten i ten hotel, proszę takie i takie ubranie zabrać na tą i na tą godzinę. I pracuję. <laughs> I ja po prostu wow, wiecie, jak to szybko działa. I faktycznie agencje mają pracę od razu. Ale słuchajcie, to, że ja się dostałam do jednego hotelu i ja nie skorzystałam wtedy z tej propozycji, miałam już inną, natomiast to, że ja się dostałam do jednego hotelu i pracowałabym jakby w jednym miejscu przez agencję, to było super. I to był taki fart, wiecie, bo jeśli chodzi o agencję, to tutaj jest tak, że oni was przydzielą do jakiejś firmy, natomiast ta firma ma, powiedzmy, oddziały, tak? Więc dzisiaj pracujecie na taśmie tutaj, natomiast na następny tydzień już wam wysyłają SMS-a, że musicie pojawić się gdzie indziej. I jest nowa ekipa, i jest nowe miejsce, i niby robicie to samo, ale wiecie, to się wiąże ze stresem. Także różnie tu z tą agencją bywa, zależy, jakiej pracy będziecie szukać i jakiej pracy wymagacie. Ale to bym Wam też poradziła. I jest jeszcze jedna aplikacja, przez którą ja również znalazłam pracę, w której pracuję. To jest praca Jobs Today albo Job Today. Tak, Job Today albo Jobs Today. Ja Wam napiszę na dole w opisie. I aplikacja ta działa właśnie na takiej zasadzie, że po prostu wysyłacie swoje zgłoszenie na daną ofertę pracy i jesteście w stanie sobie czatować z pracodawcą, tak? Czyli on Wam pisze, na którą macie być, Wy odpisujecie, czy ok, czy nie ok. Także jest tutaj bezpośredni całkowicie kontakt, nie mailowy, ale na czacie z pracodawcą. Bardzo fajna rzecz, bardzo fajne ogłoszenia, możecie ustalić, jak daleko od miejsca zamieszkania poszukujecie pracy, maksymalnie polecam Wam to. I tak, najbardziej poszukiwane zawody tutaj, to też jest ważne, żeby się rozeznać, jak to tutaj wygląda. Ja na dzień dzisiejszy widziałam, że widzę, tak co obserwuję na rynku, to kuchnia. Kuchnia, gastronomia to jest po prostu tutaj hit. Także kucharze, szefowie kuchni, na zmywak również. Także jeżeli jesteście po gastronomii, czy macie pojęcie, czy po prostu chcecie tam pracować, czy umiecie, wiecie, podoba Wam się ta praca, kuchnia, kuchnia, kuchnia. Oczywiście kelnerki. Trzeci taki zawód to jest hotele, sprzątanie w hotelach, housekeeping. Także to są te trzy, <clears throat> przepraszam, <clears throat> choroba mnie chyba bierze i tak widzicie, gadam i ściszonym głosem, bo nie mogę za bardzo i chrypa. <clears throat> Także to są trzy takie dziedziny, które, trzy, w sumie dwie, tak, bo kuchnia, tam kelnerki, no to są jakby powiązane z gastronomią, no i właśnie housekeeping. Także to jest to. Jeśli chodzi o mężczyzn, nie wiem, nie orientowałam się szczerze, ale mężczyznę przyjmą do każdej fabryki. Jeśli chodzi o agencję, to już na 100% dostaniecie pracę bez problemu.
<clears throat> Także to. Jeśli chodzi o zarobki, to najniższa krajowa, podejrzewam, że dostaniecie na początek najniższą krajową, natomiast to i tak będzie dużo, <laughs> jeżeli sobie przeliczycie na to, co przywieziecie do Polski. Najniższa krajowa była 7,50, natomiast była teraz podwyżka jakoś kilka miesięcy temu, ale na ile to Wam nie powiem, chyba na 7,80 albo 7,70. Coś takiego. I to jest chyba najniższa. Sprawdźcie sobie to też przed przyjazdem, żeby Was nie oszukali, bo mogą Was oszukać, jeżeli wiedzą, że przyjechaliście tutaj pierwszy raz, że chcecie sobie zarobić, odłożyć na wakacjach i tak dalej, to oszukają Was, będziecie pracować dalej za 7,50 albo za 7. Słyszałam też, że widziałam ogłoszenia o pracę za 6, za 6,50 funta. To jest w ogóle koszmar, wiecie. To jest wyzysk, nie dajcie się. Sprawdźcie, jaka jest ta najniższa krajowa. 7,70 albo 7,80, coś takiego. Sprawdźcie i tą najniższą krajową Wy musicie dostać. Chyba że jesteście poniżej, poczekajcie teraz, poniżej 18 roku życia, no to wtedy ta stawka jest inna. Ale jeżeli jesteście powyżej 18 roku, najniższa krajowa Wam się należy. Nieważne co robicie, czy sprzątacie ulicę, czy zamiatacie komuś chodniki, to Wam się należy i koniec. Także to jest to. Dowiedzcie się też, jak są płacone nadgodziny w danej pracy, w której już zamierzacie pracować, w którą już znaleźliście. Bo to też jest bardzo ważne. Czasami pracodawcy nie płacą za nadgodziny i to też jest oszustwo. To też jest niestety oszustwo, a zależy Wam, żeby zarobić jak najwięcej pieniędzy, więc zróbcie tak, żebyście byli przyjęci na tych zasadach, które obowiązują, żeby nikt Was nie oskubał nawet na jednego funta, bo to jest po prostu kradzież z ich strony. Taka prawda. I też zorientujcie się, jakie są systemy wypłat, bo tutaj w Anglii, jak na pewno wiecie, nie są wypłaty miesięczne. Tutaj normą, tak jak u nas w Polsce są normą, co miesiąc dostajecie wypłatę tam pierwszego, czy 15, czy ostatniego, tak tutaj normą jest wypłata co tydzień. Ewentualnie, tak jak ja mam na przykład co 2 tygodnie. I zdarzają się też osoby, które wypłacają co miesiąc. Też pracowałam w takiej pracy, dostawałam za miesiąc pracy co miesiąc wypłatę, czyli tak jak w Polsce. Dowiedzcie się też tego, bo jeżeli będziecie wynajmować pokój, musicie ustalić też jakby to z właścicielem domu czy mieszkania, że jak będziecie mu płacić, tak? Żeby nie było tak, że wy ustalicie, że będziecie płacić, nie wiem, w każdy piątek, a wypłatę będziecie dostawali tak naprawdę co miesiąc i może wam być ciężko, żeby wiecie, tak to rozłożyć. Różnie bywa. Także dowiedzcie się też, jaki jest system wypłat. Moim zdaniem najlepszy jest co tydzień. Jeżeli jeszcze mieszkacie z rodziną i planujecie szybko sobie odłożyć dużo pieniędzy, to ten cotygodniowy jest bardzo fajny system.
Jeśli chodzi o dojazd do pracy, jak już znajdziecie, wszystko Wam odpowiada i tak dalej, <clears throat> sprawdźcie, jaki jest dojazd do pracy, ponieważ to też jest bardzo ważne, bo niestety, ale przepraszam, ale tutaj w Londynie możecie stracić półtorej godziny do dwóch na dojazd do pracy, także to jest okropnie dużo. To raz, dwa, stracicie dużo pieniędzy. Jeżeli macie dojeżdżać metrem, no to liczcie sobie 2,50 w jedną stronę i to nie w godzinach szczytu, bo w godzinach szczytu jest chyba 2,80, tak mi się wydaje. Także jakby już godzinę pracujecie za darmo dziennie, tak? W skali tam miesiąca to wyjdzie bardzo dużo pieniędzy, także naprawdę sprawdźcie sobie i polecam Wam zainstalować sobie jakąkolwiek aplikację z GPS-em. Ja mam aplikację Here We Go, ona działa nawet bez internetu, także super sprawa, Here We Go, ja Wam to też napiszę. Także na pewno się dowiedzcie, jak dojechać, jaki jest dojazd, czy czasem to Wam nie przeszkodzi w podjęciu tej pracy, bo naprawdę dojazd jest bardzo ważny. Jeśli wszystko odpowiada, no to oczywiście rozmowa kwalifikacyjna. <laughs> Czyli tak, <clears throat> o co Was będą pytać? Na pewno o poprzednie doświadczenie. Jeżeli go nie macie, powiedzcie, że jest to Wasza pierwsza praca. Bardzo dużo ogłasza się osób, że chce przyjąć osoby właśnie do pierwszej pracy, jako pierwsza praca. Im się to też opłaca w jakiś tam sposób, nie wiem, czy tam mniejsze podatki odprowadzają, czy coś za tą osobę, nie mam pojęcia, jak to wygląda. A jeszcze jeśli chodzi o zarabianie, no to pamiętajcie, że jeżeli jest to Wasza pierwsza praca, to nie płacicie tutaj podatków. Także to jest super, zarabiacie całkowicie na czysto. Każda Wasza godzina pracy jest dla Was. Zero podatku. Także to się Wam też bardzo opłaca tutaj pracować jakby nadgodziny, bo jak najwięcej zarobicie, a nie odprowadzacie podatku. Niestety to jest tak, że im więcej zarobisz, tym więcej podatku też biorą, więc czasami się to nie opłaca po prostu pracować 6 dni w tygodniu. Ale dla Was będzie to super, pracujcie jak najwięcej. No i odeszłam od tematu. Rozmowa kwalifikacyjna. Będą Was pytać na pewno doświadczenia, tak jak mówiłam, Wasza pierwsza praca. Jeżeli Was będą pytać, jak długo zamierzacie tutaj zostać, raczej bym Wam nie radziła mówić, że jesteście tylko i wyłącznie na wakacje. Raczej bym Wam polecała powiedzieć, że przyjechaliście tutaj na rok, dwa, trzy, zobaczycie, jak Wam się potoczy. Chyba że w ogłoszeniu pracodawca, jakby dla jego jest atutem, że chcecie się zatrudnić tylko i wyłącznie na okres wakacyjny, gdzieś tam do pomocy. Także wtedy tak, ale jeżeli nie, no to radziłabym Wam się nie przyznawać, że jesteście tutaj na wakacje, ponieważ wiecie, nie wszyscy pracodawcy lubią takich pracowników. No wy im popracujecie 2 miesiące i uciekniecie tak naprawdę, więc wyuczą Was, wyszkolą i uciekniecie. Dlatego radziłabym nie mówić, tutaj niestety troszeczkę skłamcie. I na koniec, jak zaoszczędzić największą kwotę pieniędzy? Ja bym Wam radziła, jeżeli przyjechaliście tutaj tylko i wyłącznie na wakacje, tylko i wyłącznie zarobić, ponieważ jeżeli przyjechaliście na dłuższą metę, mieszkać tutaj 2-3 lata, zarabiać, to czy dłużej, to nie ma absolutnie sensu. Natomiast jeżeli przyjechaliście na miesiąc, dwa, na same wakacje, zarobić tylko na wakacje, radziłabym Wam przeliczać funty na złotówki. Przynajmniej, oczywiście nie kupując żywność i tak dalej, ale przynajmniej kupując zbędne gadżety, pierdoły, które Was na pewno będą zachęcały. <clears throat> Ponieważ przyjeżdżając tutaj, zobaczycie, jak ceny są niskie w porównaniu do Polski. Tak, te cyferki będą od 1 do 8 tak naprawdę najczęściej w sklepie, <clears throat> a w sklepie spożywczym to już w ogóle od 1 do 5, 6 będzie najdrożej. Także <laughs> to Was na pewno zachwyci. Natomiast oszczędźcie sobie pieniądze na kupowaniu gadżetów typu, wiecie, wy pójdziecie do sklepu i zobaczycie super słuchawki za 12 funtów. Wow, 12, co to jest 12, tak? Kupię sobie. Natomiast przeliczcie to na złotówki, że to wychodzi już tak naprawdę <laughs> spora sumka, około 60-70 złotych, tak? Także za tyle samo kupicie je w Polsce. <laughs> No taka prawda. Także jeżeli zamierzacie oszczędzić jak najwięcej, przeliczajcie przy każdej pierdółce, którą chcecie sobie kupić, przy każdym ciuszku, przy każdym kosmetyku, który chcecie tylko wypróbować, przeliczajcie sobie naprawdę funty na złotówki, ponieważ zależy Wam na tym, żeby przywieźć jak najwięcej pieniędzy, tak? Także ode mnie to jest taka właśnie jedna rada. I pracujcie jak najwięcej możecie, ponieważ nie zabiorą Wam podatku. Jeżeli jest to Wasza pierwsza praca tutaj, zresztą ten próg podatkowy też jest 11 500 chyba teraz. Także do tego momentu też nie biorą podatku, natomiast jeżeli jest to Wasza pierwsza praca, absolutnie pracujcie jak najwięcej. Opłaca Wam się pracować każdą nadgodzinę, każdy dodatkowy dzień, 6 dni w tygodniu, jeżeli dacie radę 7 dni. Wiecie, różnie bywa, tutaj ludzie tak pracują, uwierzcie mi, bez wolnego 2-3 tygodnie. No, natomiast pamiętajcie o tym, że Wy przyjechaliście tutaj na 2 miesiące, 2-3 miesiące, Wy stąd pojedziecie, więc nawet jeżeli się tutaj utyracie, ale zabierzecie ogromną sumę pieniędzy do Polski, naprawdę, uwierzcie mi, ogromną, jeżeli będziecie dobrze oszczędzać. Więc jeżeli będzie Wam bardzo ciężko i będziecie już mieli dość tych 6 dni pracy <clears throat> po te 10 godzin, jeżeli się na to zdecydujecie, pamiętajcie, że Wy stąd za chwilkę jedziecie, odliczajcie sobie dni, będzie Wam dużo łatwiej. Dziękuję serdecznie za ten film, przepraszam, jeżeli może nie był tak super profesjonalny, ale jestem naprawdę <clears throat> troszkę chora i coś mnie gardło boli i nie mogę za bardzo mówić. <laughs> Mam nadzieję, że na coś Wam się ten film przyda. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, piszcie koniecznie w komentarzu, koniecznie. Ja Wam na 100% odpiszę na każde pytanie, jeżeli będę wiedziała. Także żegnam się z Wami cieplutko. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia. Pa!